Mogę się rozetknąć.
<laughs> Tak, kochanie. Dzisiaj ważny dzień, idziemy właśnie na komunię e, mojego siostrzeńca.
Spakowałam prezent.
Tak, ale nie bierzemy teraz, wiesz, prezenty zostawiamy. Idziemy do kościółka bez tego wszystkiego.
Powiedzieć wam, jaki prezent spakowałam.
No.
Patrzcie, to tak wygląda. Tam w środku jest takie pudełeczko.
Mhm.
No i tam są dwie laureczki i trzy jajeczka.
Kochana dziewczynka jesteś. Ale przystojniaki!
I was never the one to write up a song for just anyone. I I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Mila!
I was never the one to give up the ghost, no, I was so stuck. I kept on playing my part, wanting to give up 'cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Guess I finally learned my lesson, 'cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Mila! Co ty masz? A. Kochani moi, cześć. W kolejnym dniu, już parę dni w sumie jest po komunii, bo jakieś cztery. Ja siedzę z laptopem w aucie, przyjechałam tutaj, bo yy, nie chciało mi się przesłać filmik w domu, więc musiałam wyjść i musiałam go przesłać i słuchajcie, przesłał mi się w dwadzieścia minut, więc spoko, mogę wracać do domu. Ale widzicie, jak to ja czasem mam. Żeby przesłać filmik, muszę wyjść z domu i pojechać gdzieś, gdzie jest lepszy internet. No. Ja nie narzekam, bo nie, nie zawsze tak jest, to, tylko czasami, szczególnie w późniejszych godzinach, bo już więcej ludzi jest w domu i tak dalej. A teraz jadę do domu, tam czeka na mnie ciasto, upiekłam znowu ciasto. Hmm. No. Z truskawkami i rabarbarem. A takie pyszne truskawki dzisiaj kupiliśmy, o Jezu, w końcu.
No, ale ten maj to jest jakiś dramat. Po prostu dramat. Nie wiem, co się dzieje z tą pogodą. Jest zimno, ja chodzę w kurtce zimowej, bo jest yy, trzynaście stopni. No, na upartego mogłabym chodzić w płaszczu, ale mi jest zimno.
And I think to myself,
Gdzie się podziało moje ciasto? Halo, halo. <laughs> Jesteśmy u Klary w pokoju. Klara, chodź koniecznie powiedz, gdzie ty się pakujesz.
Pakuję się na wycieczkę. Em,
Nie na wycieczkę.
na przygodę w spaniu w przedszkolu.
Tak, będziesz spała w przedszkolu, no.
Jutro przyjdę albo o siedemnastej, albo o osiemnastej, albo o dziewiętnastej.
A o której trzeba przyjść?
Nie wiem. Um, nie wiem, o jakiej się chce. I, i po...
Aha, czyli możesz jutro pójść do przedszkola i już tam zostać na noc?
Nie, ale o to, ale pani mówiła, że trzeba, że pójść do przedszkola, wrócić do domu i o tej godzinach to ja mówiłam, nie wiem o której, trzeba pójść do przedszkola.
Dobra. Dobra, to ja się dowiem.
A mam dlaczego ty w moim pokoju nagrywasz, em, jak jest brudno, a jak ja posprzątałam, to ty nie nagrywałam.
Czysto jest w miarę, jak na wasze standardy w pokoju. Nie jest źle. Mogło być gorzej. Bywało tu gorzej. No, ja pokażę. Mogę pokazać?
Ja.
Dobra. Klarusia to czyścioszek jest mój kochany.
No co się stało?
Ona sprzątała tutaj ostatnio.
O, poznałem. To idziemy się, to idziemy się pakować.
Sprzątałaś ostatnio, nie?
Patrzcie, patrzcie.
Chyba na, na krótki rękaw weźmiemy do spania, co? Nie wiem, jak będzie w przedszkolu w nocy. Chyba ciepło będzie, tak? Tą bluzę bierzesz? W Klary w przedszkolu właśnie jest taka tradycja, że oni mają co roku wyjazd do Karpacza, w góry właśnie, i tam śpią, bo to są, jest trzydniowa wycieczka. No i właśnie przed tą wycieczką, w tym roku ostatnim w zerówce, mają właśnie takie nocowanie w przedszkolu. Jasiu miał to w grudniu, pamiętam, że to nawet szóstego grudnia na Mikołajki, albo jakoś w okolicach tych, nie wiem, czy to był dokładnie szósty, czy może któryś inny dokładnie, ale gdzieś w tych okolicach to był właśnie. No i Jasiu wtedy nie spał, bo miał zapalenie ucha, więc poszedł tam, żeby się pobawić z kolegami i tak dalej, ale wrócił do domu. No.
Cześć, mama.
Widzę, kochanie. Się malujesz moimi kosmetykami. No i, i Klarusia teraz właśnie będzie miała takie nocowanie, bo też wybiera się na wycieczkę, więc jutro zobaczymy, jak sobie poradzi. Myślę, że będzie super zadowolona. Jestem, sorry, że jestem taka rozczochrana, ale ja musia, muszę wam to powiedzieć, że w końcu, w końcu jest ten czas, że mogłam wyjść w mokrych włosach z domu. A jest maj.
I dawno nie było tak, że byłoby ciepło mi na tyle, żebym mogła wyjść <laughs> w mokrych włosach, bo było po prostu totalnie zła pogoda, totalnie na beznadziejna. dziesięć stopni, deszcz, masakra, dramat po prostu, ale pewnie to wiecie, bo to nie tylko u mnie, ale chyba, chyba, chyba u wszystkich tak po prostu jest. Ale teraz jest pięknie, wspaniale, po prostu cudownie, tak się cieszę z tej pogody, ale to jest dzisiaj, jutro i od y, pojutrze znowu się zaczyna y, maraton dziesięciu stopni. Dobra, jadę, ja tak szybko właśnie wyskoczyłam z domu. Nie będę nigdzie wysiadała, tylko wsiadam do auta. Wsiadam do auta yy, i yy, jadę po Jasia. Odebrać go ze szkoły, a po czym wracam do domu i wtedy się ogarnę. No, <laughs> cieszę się, że mogłam wyjść z tymi mokrymi włosami po niego.
And I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. And I know it so well, I will always be by your side. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah,
E, obiecałam mu ostatnio, że mu do szkoły zrobię placki bananowe, ale przedwczoraj zaspałam, znaczy wczoraj zaspałam, dzisiaj zaspałam i przepraszałam go i mówię, Jasiu, ja ci zrobię po, po, po szkole. I że tam przepraszam w ogóle, on do mnie, że nic się nie stało, mamo, zrób mi po szkole. No, więc robię mu te placuszki teraz po szkole, jak go odebrałam.
you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you, you take all my wrongs and make 'em better. Yeah, you, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby.
Znowu w aucie, tym razem jedziemy po dziewczynki, już bardziej ogarnięte.
Co masz? Pokaż za rysunek. Piękny. Piękny rysuneczek. Chodź. Jaś i Klara, Jaś i Klara właśnie poszli mm, sami do sklepu. Ja jestem z Milusią. E, i się stresuję. <laughs> To nie jest ich pierwszy raz, oni już chodzili, ale po prostu nie miałam y, drobnych pieniędzy i musiałam naprawdę tak wygrzebać i wygrzebałam tylko dychę. A ja się, oni poszli po lody i Klarcia już miała wcześniej loda, ale ja się lubię sobie wybrać takie, wiecie, droższe lody. <laughs> Więc mam nadzieję, że ta dycha im starczy i teraz siedzę i czekam w tym aucie. Jest przepiękna pogoda. Boże, już mam dosyć, że to ciągle mówię, ale ja tak się stęskniłam za tym, żeby móc powiedzieć, że jest piękna pogoda, że muszę to ciągle powiedzieć, <laughs> mówić. No, ale teraz ym, czekam na nich yy, i jedziemy yy, na plac zabaw, korzystać z tej pogody. Wrócili i nawet ja loda dostałam.
Hey,
Wróciliśmy, byliśmy dwie godziny na samym placu zabaw, była świetna zabawa. Dzieci tam e, spotkały swoich znajomych, ja się z Klarą i się bawili we czwórkę. A ja chodziłam po prostu za Milą i się z nią bawiłam, pilnowałam, albo sobie siedziałam, grałam z nią w piłkę i tak dalej. Fantastycznie, teraz można robić kolację. Wczoraj zrobiłam sobie tak przepyszną kolację, że muszę dzisiaj ją otworzyć i będzie to zapiekanka. Ja mam tutaj e, bułkę paryską, czy coś, bagietkę paryską z Biedry i zaraz sobie dam składniki, to zobaczycie.
I heard you want to leave this place where we grew up, this old town, just put it all behind. Remember you and I would always find somewhere to hide when we were kids, so we could see and hear the water run. The river's gonna cry when you're gone. Where will you go? And won't you miss the ones you know? I'll be here hanging on, waiting for your call.